Cześć, z tej strony Weronika z Wino-Grono Art. Jeżeli masz ochotę razem ze mną przez moment poczuć się jak Picasso, nic prostszego. Wystarczy, że krok po kroku namalujesz ten obraz. Jeżeli natomiast wybierasz się na nasz event, to dobrze się składa. Artyści z wielką przyjemnością pomogą Ci rozszkicować kompozycję i dobrać kolory. No to co? Do dzieła!
W przypadku tego obrazu rozpocznę od ogólnego rozszkicowania całości. Możecie sobie mierzyć te odległości za pomocą naniesionej siatki, możecie też odmierzać odległości przy pomocy ołówka, a możecie to zrobić również zupełnie na oko. Dobrze jest mieć oryginał obrazu, gdzie jest w zasięgu wzroku, tak żeby móc na niego na bieżąco zerkać. Tutaj szczególnie polecałabym Wam wydrukowanie wielkości płótna, tak żebyście mogli sobie na bieżąco porównywać odległości. Ja to tworzę za pomocą ołówka w bardzo delikatny sposób, po to, żeby nie przejmować się tym, że ołówek będzie nam później przebijał spod warstw farby. Możecie do tego celu użyć zwykłego ołówka o grubości dwa H. Kiedy nasz bardzo ogólny szkic jest gotowy, możecie śmiało sięgnąć po paletkę. Na początku stworzymy kolory, które pozwolą nam rozmalować tło. Do tego posłużą nam barwy podstawowe, czyli niebieski, kobalt w tym przypadku, żółty, czerwień, czyli wermilion, ale przełamiemy je brązem oraz czernią. Cały obraz ma taki dosyć mroczny klimat. Te kolory nie są soczyste, nie są energetyczne, a są bardzo mocno złamane. Dlatego też taka ciemna podmalówka, którą teraz sobie nanosimy, pozwoli nam na to, żeby późniejsze kolory nieco się w nią wtapiały. Gdybyśmy namalowali bezpośrednio kolejne warstwy na białym tle, to kolory byłyby stanowczo zbyt żywe. Niekiedy dodaję odrobinę czerwieni i żółtego. Tworzy mi się wtedy odcień dużo bardziej pomarańczowy, którym rozmalowuję drewniany blat stołu. Z boku paletki tworzę jeszcze bardziej intensywny kolor na bazie czerwieni, którym rozmalowuję lewą partię stołu. Staram się nie malować po butelkach, ale też by się nic nie stało, gdybym je zamalowała. Później będziemy je opracowywać ciemnymi barwami, które swobodnie pokryją wcześniej nałożone kolory. Tak jak widzicie, nie robię tego z pełną perfekcją. Nie dbam o to, żeby te kolory idealnie niczym wydruk kryły mi płótno. Takie niedociągnięcia tylko i wyłącznie tworzą mi fajniejszy efekt tego drewna. Pozwolą mi na to, że kolejnymi barwami, którymi będę się wmalowywała, uzyskam niejednolite, bardziej trójwymiarowe efekty. W brązy zaczynam wmalowywać się również pomarańczowym kolorem. Nie mam pojęcia, w jakiej kolejności tworzył ten obraz Picasso i ja po prostu staram się Wam zaproponować taką najprzyjemniejszą, najłatwiejszą metodę.
Tak jak widzicie, na start używam raczej szerokich pędzli. Małymi pędzelkami będziemy dopiero na końcu opracowywać szczegół. Dzięki temu, że póki co są te szerokie pędzle, bardzo szybko nam idzie z naszą ogólną podmalówką. Następnie opracowuję dużo ciemniejszy brąz. Posłuży mi on do namalowania butelki w tle. Do tego celu używam gotowej brązowej farby, którą mieszam z dużą ilością czerni. Bardzo ważne jest też to, że Picasso tworzył ten obraz, łamiąc zasady perspektywy, a więc nie musicie się w tym przypadku przejmować idealnie wymalowanymi denkami oraz górami butelek. Są one nieco zdeformowane, to była konwencja tego obrazu. Rozmalowuję również miseczkę obok, do tego używam dużej ilości szarości i tym samym pędzelkiem tworzę nieco ciemniejsze odcienie, którymi trójwymiarowo wmalowuję środek miski. Kolejnym etapem jest stworzenie bardzo złamanej barwy, która przypomina delikatnie turkus, składający się zarówno z żółtego, jak i z niebieskiego. Wmalowuję nią dół mojej miski. Przy pomocy dużo cieńszego pędzelka jestem w stanie sobie łatwo wypracować szczegóły. Przy kolejnych warstwach będziemy pracować już na suchej podmalówce. Pozwoli nam to uzyskiwać bardzo fajne, trójwymiarowe efekty. Teraz odkładamy na moment nasz obraz do schnięcia. Za pomocą czystej paletki dorabiam sobie intensywny pomarańczowy kolor i wmalowuję go. Opracowuję sobie też tym kolorem blat stołu. Tych samych kolorów używam również, żeby opracować tło mojego blatu. Dzięki temu, że te kolory pojawiają się na całym moim obrazie, całość wygląda spójnie. Na mojej paletce cały czas szukam odpowiednich odcieni. Czasami do brązu dodaję więcej czerwieni, a czasami nieco więcej żółtego. Opracowuję w ten sposób cały czas blat oraz tło. Przy pomocy dużo ciemniejszego brązu opracowuję sobie najciemniejsze partie, czyli zarys stołu oraz elementy w tle. Tym samym kolorem rozmalowuję również partię mojej butelki. Staram się nie używać czystej czerni, wyglądałaby ona obco na tym obrazie. Wszystkie te kolory są ze sobą wymieszane i przełamane. Tym samym kolorem opracowuję również wnętrze mojej miseczki oraz jej zewnętrze. Delikatnie ją przyciemniam i opracowuję również kolor, którym namaluję jej zewnętrzną ceramikę.
Przy użyciu złamanej bieli rozmalowuję również bliki na mojej butelce, nadając jej ostateczny kształt. Opracowuję szyjkę, jak i również całą butelkę. Bardzo jasnymi odcieniami beżu wmalowuję się również w kolejne partie mojej miski. Używam do tego brązu przełamanego czernią oraz żółcieniem. Nadaję ostateczny kształt owalowi na górze. Dorabiam również szarość, która jest nieco przełamana w chłodną stronę zieleni. Rozmalowuję nią ostatnie pociągnięcia na blacie. Dzięki temu uzyskuję taki efekt srebrzystości. Należy również pamiętać, że takie chłodne, zielone odcienie świetnie komponują się z wcześniej nałożonymi brązami, grami, pomarańczami. Jasnym kolorem rozmalowuję również kontur owalu mojej miski. Niektóre partie rozcieram nawet palcem. Bardziej intensywnym odcieniem niebieskiego rozmalowuję kolor mojej miski. Na tym etapie bardzo ważne jest to, żeby obraz trochę wysechł. Dopiero wracamy później do suchego obrazu, dzięki czemu kolory nie będą nam się mieszać. Tworzymy ponownie bardzo intensywny, fajny kolor pomarańczowego, którym nadajemy ostateczny kształt butelce oraz wmalowujemy go w tło. Wracam do moich ciemnych odcieni brązu, żeby opracować ostatnie elementy butelki, miseczki oraz jeszcze miejscami podmalować blat mojego stołu. Jasne bliki, które nadadzą kształt oraz najbardziej intensywna wersja pomarańczu, którą zostawiłam sobie na koniec, żeby rozmalować raz jeszcze poszczególne partie. Niekiedy działam pędzlem, na którym jest bardzo mało farby i tworzę tylko takie delikatne przycierki. Następnie przy pomocy bardzo małego pędzelka rozmalowuję ostatnie bliki na mojej miseczce. Gdzieniegdzie odbija ona światło, a więc delikatnie palcem i pędzlem wmalowuję tam jaśniejsze plamy. Obraz można uznać za skończony. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście ze mną i z Picassem.